Dzień dobry, Jan Piński. Witam na moim kanale. Moim i Państwa gościem jest Tomek Szwejgiert, wieloletni współpracownik wywiadu, później Centralnego Biura Antykorupcyjnego, a od kilku lat dziennikarz. Dzisiaj, drodzy Państwo, porozmawiamy tradycyjnie o tym, czego nie powiedzieli szefowie bezpieki PiS, Kamiński i Wąsik, swojemu szefowi, Jarosławowi Kaczyńskiemu vel Jarycy. Tomku, o czym się nie pochwalili w tym tygodniu?
Panie Jarosławie, ja chciałbym zaoszczędzić pieniędzy budżetowych, to jest niepotrzebne takie działanie. Zapyta się, od razu odpowiem. Buś ma 7 lat, to tyle, ile pana rządu. To jest taki owczarek kaukaski, no to miły, fajny, grzeczny pies. 7 lat, Buś, nie wchodź tu, to ja cię nie wołałem, przepraszam. No i szanowni państwo, no dzisiaj chcieliśmy państwu powiedzieć o ostatnich wystąpieniach pana Jarosława Kaczyńskiego i naprawdę pan Jarosław przeszedł sam siebie. Panie Jarosławie, nie powiedzieli panu tego, że Polska diametralnie różni się od Białorusi. Bo pan był uprzejmy powiedzieć, że taki był pan zadowolony, bo to chodziło o odnoszenie się do Polski, o tym, kiedy pan napisał sobie pytanie i czy odpowiadał pan na nie z kartki na tym spotkaniu, dlaczego nie udała się ta rewolucja na Białorusi i ludzie nie przejęli władzy, nie rzucili Łukaszenki. I pan myślał o sobie, że na Białorusi nie włączyły się duże zakłady pracy, że nie włączyła się cerkiew, no bo pan mówi kościół, no u nas było inaczej. I porównywał to pan z naszymi tutaj przewrotami, próbą przewrotów i mówił pan o 68 roku, mówił pan później o 80 roku. Analogia jest nie taka. Panie Jarosławie, musi pan spojrzeć i brać analogię, powiedzmy, do tej arabskiej wiosny ludów. To jest co innego. Czy tam byli jacyś stoczniowcy, których u nas nie ma? Czy tam byli jacyś hutnicy? Kto tego Kaddafiego złapał i nie powiem, co mu zrobił? No niech pan się nie boi. No, to, że Donald Tusk dzisiaj mówił, że oni wezmą pana Glapińskiego, a wie pan, do kogo to się tyczy, no to bardzo chętnie tutaj pójdziemy wszyscy i pana Glapińskiego po prostu pożegnają ze stanowiskiem. Wiecie, że to się do was wszystkich tyczy. To nie znaczy, że to będzie w takiej drastycznej formie, jak to się działo podczas tej arabskiej wiosny ludów. Nie, nie, pan się nie boi. Tak nie będzie.
Także panu to źle to panu powiedziano i ci pana analitycy chyba w jakiś sposób chcą pana uspokoić. Polska to nie Białoruś. No poza tym te pana wszystkie dyskusje o tym jakimś znowu rojącym się panu w głowie jakimś panslawizmie, że jak na Białorusi będzie inaczej, że Unia się zmieni i że tutaj wtedy będzie zupełnie inna sytuacja. I panie Jarosławie, do tej pana teorii potrzebna jest jeszcze Rosja. <laughs> No, wie pan, to tak już delikatnie, delikatnie mówiąc, no i Ukraina. Także tutaj całkiem pan odjechał. A w związku z tym, że pan tak za każdym razem ma taki świetną pole do zabawy i pan się z tych tysięcy ludzi śmieje, jest pan takim diagnostą medycznym i pan mówi, jakie to nienormalne, jakie to dziwne, że ci ludzie, prawda, LGBT i ci ludzie, którzy mają problemy tutaj z własną płcią, to pan sobie tak się bawi. To ja pozwolę wyjść sobie w tej samej konwencji, będę mówił do pana, panie Jaryco. Więc panie Jaryco, wie pan co? No dziwnie wyszło to, jak pan już taki był śmieszny, wesoły na tej ostatniej swojej tej konwencji i pan do narodu powiedział tak, jeszcze na końcu, ha, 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 że jeszcze powinien być duch puszczy, bo ten pana nominat, ten z tych, jeden tych 16 namiestników na te pana nowe okręgi, powiedział, że żeby się nie rozchodzili wszyscy, bo ich było tak dużo, że później tam czekają jakieś napoje, kawa, ciasteczka, a pan mówi, a duch puszczy, czyli gorzałka. No wiadomo, pana elektorat. Panie Jarku, wie pan, z czym się to kojarzy? Pan nie jest dziedzicem, który pan nagle po jakimś tutaj dobrych żniwach woła tych chłopów, czworaków i chce pan ich napoić okowitą. Panie Jarosławie, nie, nie jest pan żadnym dziedzicem, naprawdę. Jest pan takim przeciętnym człowieczkiem z Żoliborza. I samo to, wie pan, z czym mi się to kojarzy? Dobrze, pan mnie do sądu podał. Mi się to kojarzy z tym, jak były spotkania u Hansa Franka i Hans Frank naszych górali tak właśnie witał i tak im, prawda, tutaj dawał tą okowitę i z nimi rozmawiał i z Krzeptowskim, tylko co się z nim później stało?
Chciałbyś.
Panie Jarosław, <laughs> ale to już lekcja na później.
Słuchaj, ja mam jeszcze, korzystając z tego, to mam jeszcze taki insight, jak już zacząłeś o tych przemówieniach. Panie Jarosławie, euro nie kosztuje, znaczy nawet w Niemczech 3 złotych. Pan znajdzie tego człowieka, który panu sprzedał ten greps i pan go wyrzuci, bo to jest na pewno jakiś szpieg Tuska. Bo Gdyby to euro naprawdę, no, nie chcemy wierzyć w to, że pan już tak naprawdę odleciał i pan już nie wie, o czym pan mówi. No. Euro obecnie, dzięki pańskim rządom, to bywało już po 5 zł i pewnie zaraz znowu będzie, a nie po 3. Bo generalnie złotówka jako waluta traci na wartości, ponieważ nikt nie chce w Polsce inwestować z powodu waszych rządów. Wszyscy uciekają, nikt nie chce lokować tutaj pieniędzy. Musicie już, aby pożyczać pieniądze do budżetu, musicie już płacić ponad 8% w złotówkach. W tej chwili wieść gminna z rynków anglosaskich niesie, że macie ofertę na pożyczanie w euro na ponad 5%. No to cytując klasyka, to jest dramat. Natomiast wracając jeszcze tutaj do paru spraw, o których panu powiedzieli. Po pierwsze, powiedzieli panu, że oni znajdą sposób, żeby kupić ten rękopis albo przejąć ten rękopis mojej i Tomka książki o panu. No to śpieszymy powiedzieć, że nie ma takiej opcji, panie Jarosławie. Możemy się nawet założyć, że ta książka wyjdzie, a pan ją przeczyta po druku. Możemy nawet spisać taki zakład u notariusza i tak jak wam się nie udało poza jednym rozdziałem dostać książki o Mariuszu Kamińskim, tak nie uda wam się dostać tej książki przed drukiem o panu. A książka jest bardzo ciekawa.
Panie Jarosławie, a w zasadzie panie Jarycu, czy panie Jarycu, przepraszam, z tymi płciami to pan sobie żarty stroi, także to ja też mogę.
No bądź konsekwentny.
Panie Jaryco, dzisiaj opowiadał pan jakieś takie, no wiadomo, mało roztropne rzeczy na temat tej autostrady, która miała być budowana, czyli połączenie Warszawy z Krakowem. Wie pan co? No te wszystkie rzeczy to wiadomo, że pan nie jest zorientowany i to tutaj dajemy sobie z tym spokój, ale pan powiedział, że wszystkiemu jest winna Unia, bo Unia, ta cholerna Unia, dała takie prawa, że ci ludzie mogą protestować i to długo trwa, zanim ich się wywłaszczy. I żeby nie te prawa, to by była autostrada już. No i tu pan pokazał, co pan by chciał. Jakie protesty, jaka wasza ziemia. Za mordę, karabinem i wywłaszczyć. Panie Jarosławie, no nareszcie. No, pokazał pan, jakby to było dobrze. To jest niedobra Unia.
Słuchaj, ale to akurat się z tobą nie zgodzę, bo jak ktoś uważnie czytał i słuchał Jarosława, to Jarosław Kaczyński jest zwolennikiem swojej dyktatury i swojego zamordyzmu. On się staje zwolennikiem demokracji i poszanowania praw opozycji dopiero wtedy, kiedy sam jest w opozycji. Wtedy uważa, na przykład teraz uważa, że alarmowanie o łamaniu procedur demokratycznych w Polsce, o próbach fałszowania wyborów, o fałszowaniu wyborów jest, uwaga, donosicielstwem na Polskę. A jak w 2014 roku on oskarżał rząd akurat bezpodstawnie, bo akurat prowadziłem badania i analizę wyborów w 2014 roku i nie było tam żadnego centralnego mechanizmu. Tego nieprawidłowości były, ale w samorządowych wyborach, natomiast to bardzo ciekawa sprawa na osobną rozmowę. I w każdym razie, jak wyście wtedy oskarżali rząd Donalda Tuska, to w Parlamencie Europejskim domagaliście się interwencji, to było git. Jak teraz robi to opozycja, wrzeszcząc i krzycząc i podając wasze przykłady, to są donosicielami. Jest pan po prostu hipokrytą. I tego też panu tego nie powiedzą, bo generalnie pański problem polega na tym, że pan nie ma żadnego lustra. To pewnie takie jakieś normalne to pan ma, ale w takim sensie, że wszyscy dookoła panu potakują, mówią, że jest pan genialnym strategiem, że pan wszystko przewidział. No i teraz problem jest taki, że no teraz wie pan, teraz będzie teraz jeszcze kłopot, bo jeszcze się okaże, że jak pan będzie szedł ulicą, to będą szli jacyś przedskoczkowi i na przykład będą kazali zmieniać ceny na kantorach, że euro kosztuje 3 zł, żeby nie było, że się pan pomylił. Tak też może być. No bo niestety, no, problem polega na tym, że no, sam pan gdzieś tam w jakimś przebłysku świadomości powinien pan zrozumieć, że plan wprowadzenia dyktatury się nie powiódł. Ja to bym na pańskim miejscu tak wziął jakiś atlas, posiedział, popatrzył, poprosił o jakiś research, któryś z tych młodych chłopaków, którzy się tam kręcą wokół pana, to tam mają komputery obcykane. Taka lista krajów, którzy nie mają tych ekstradycji z Polską, pan się tam rozejrzy, bo to może być naprawdę ciekawy kierunek na najbliższe miesiące. Taka jedna z opcji.
Janek, to tacy fachowcy, że jeszcze wyślą nam pana Jarycę łodzią podwodną. Proszę cię, wiesz, naszą łodzią to nie, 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 pan Jaryca musi odpowiadać. Proszę cię. No, naprawdę.
Tak, bo wiesz, bo z tej naszej łodzi podwodnej to wiesz, drodzy Państwo, to problem polega na tym, że nasze okręty, my w zasadzie to w ogóle chyba dysponujemy tylko jednostkami podwodnymi obecnie, to znaczy ten jedyny ostatni polski okręt podwodny to zdaje się, że może się zanurzyć w obecności dwóch okrętów ratowniczych.
Proszę cię.
Zdaje się, że jakaś taka procedura jest. Bo zanurzyć to on się zanurzy, ale nie wiadomo, czy się wynurzy. I to nie jest żart, drodzy Państwo, żeby było śmiesznie, to nie jest żart. To jest prawda. To znaczy, natomiast, no, jak wiadomo, pieniądze były potrzebne do tego, żeby pan Horała miał gdzie zatrudnić swoich kumpli, którzy siedzą i pilnują mąki.
Ale tam też są winni, słuchaj Tomku, bo tam też nie mogą od razu wszystkiego wybudować, bo jacyś ludzie protestują, że ktoś im chce po prostu mieszkania, do działki zabierać i to jeszcze za poniżej wartości.
No dzisiaj pan Jarosław mówił na przykładzie tej autostrady, której nie ma, Warszawa-Kraków. No krótka dyskusja, wszystko Unia. Przecież normalnie by się wzięło za mordę karabiny, zabrało, jakie tam protesty ludzi.
Panie Jarosławie, tego też panu nie powiedzą. Tylko w ostatnim tygodniu zarejestrowane mam 3 próby włamania na telefon. Żeby pan nie mówił. Pan już oczywiście nie jest wicepremierem do spraw bezpieczeństwa, więc to no podobno był.
A był?
No więc, ale tak informuję pana, że próby działań nielegalnego wchodzenia na moje telefony zostały przeze mnie zarejestrowane i podjąłem oczywiście odpowiednie kroki prawne, odpowiednie kroki zabezpieczające i informuję niniejszym oglądających również funkcjonariuszy państwowych, że popełniacie przestępstwo, próbując się włamywać na moje telefony. Władzy nie wolno tego robić. Niezależnie od tego, jakie sobie pozwolenia załatwiliście, nie wolno się włamywać na cudze telefony. Jest to po prostu zwyczajne bezprawie. I odpowiecie kiedyś za to. A już wiecie o tym, że mamy z Tomkiem bardzo dobre informacje wyprzedzające, kiedy się do nas włamujecie, kiedy się nie włamujecie. Ja myślę, że ta pierwsze włamanie to wam jeszcze do tej pory stoi kością w gardle. Bo jakimś...
Panie Jaryco, mówiliśmy panu wcześniej, że te próby uchwalania przez was tych wszystkich ustaw, które mają wam zapewnić bezkarność, to jest, tak już mówimy takim językiem, jak pana elektorat lubi, o kant stołu, powiedzmy, potłuc. Naprawdę, wy mogliście łamać wszystko, niszczyć, robić te swoje sabaty czarownic w nocy i rano wprowadzać nowe prawo, łamać konstytucję, a tutaj sądzicie, że to wszystko zostanie?
Ale to jest, ale przede wszystkim nie zostanie, bo jest bezprawne. Ja panu teraz zdradzę tajemnicę.
Nie.
Ja panu zdradzę tajemnicę, jak to będzie wyglądało. Po wejściu nowego rządu nowy premier wydrukuje werdykt profesora Rzeplińskiego, którego bezprawnie nie wydrukowaliście. Na bazie werdyktu profesora Rzeplińskiego przywróci się stan obsadzenia Trybunału Konstytucyjnego z momentu, w którym ów werdykt nie został wydrukowany i następnie się go prawidłowo obsadzi. Następnie prawidłowo obsadzony Trybunał Konstytucyjny uwali wszystkie wasze niekonstytucyjne ustawy, łącznie z tą, w której sobie wpisujecie te bezkarności tego i wszystkie inne rzeczy. I następnie grzecznie pomaszerujecie prosto tam, gdzie wasze miejsce, czyli niektórzy do aresztów, niektórzy na dozór policyjny i z kaucją, bo nie wszyscy, tutaj nikt nie będzie na siłę. Ja myślę, że może być niestety taka sytuacja gospodarcza, że pan będzie prosił, żeby pana zatrzymać w areszcie, bo na zewnątrz może być bardziej niebezpiecznie niż wewnątrz, ale to jest taka moja droga, drobna uwaga.
Tomek,
Panie Jarosławie, już teraz bez żartów. Mówiliśmy zawsze z Jankiem, że będziemy naprawdę...
nie, ty mówiłeś, Tomku, ty mówiłeś, mów za siebie, że ty będziesz ich chronił.
Dobrze, więc panie Jarosławie,
Ja tego nigdy nie mówiłem. Wąsik świadkiem, są nagrania.
jeżeli panu będzie groziło niebezpieczeństwo, to my naprawdę razem z Busiem,
Nie, to ty. Ja nie mieszaj mnie do tego, Tomku.
Janku, to my naprawdę z Busiem razem, ja razem z Busiem, przechowam pana do przyjazdu policji, żeby panu nikt nie zrobił tak jak Kaddafiemu.
Nie. No.
Naprawdę. Żeby był pan normalnie traktowany. Śmiało pan wie, jaki jest mój adres, wysyłał pan mi tutaj antyterrorystów, robili mi krzywdę, mimo tego, że tego biednego Busia chcieli zastrzelić. To on też przypilnuje, żeby pana nie skrzywdzili. Spokojnie będzie, zachowa pan godność.
Dobrze.
Naprawdę
Tym optymistycznym akcentem, drodzy Państwo, kończymy i zapraszamy na portal wieści24.pl, którego jesteśmy redaktorami.
deklaruję to panu.
Najbardziej antypisowski portal, ale to chyba jest jasne i oczywiste, jak Państwo nas słuchacie w polskim internecie. I polecam piątą kolumnę Putina, Historia bez cenzury. To jest magazyn, którego jestem wydawcą i jednym z autorów i ten temat okładkowy napisałem dla Państwa ja i on opowiada o Rosjanach, którzy zostali po rozpadzie Związku Sowieckiego poza granicami Rosji, o których teraz Rosja się upomina. Co prawda tam jest nawet taka dosyć komiczna ustawa, ja nawet nie wiem, czy ona w końcu chyba nie przeszła, ale był taki pomysł, żeby za Rosjanina uznawać każdego, kto zna język rosyjski, więc plany były ogromne. W każdym razie z tego tekstu można się dowiedzieć, w jaki sposób Rosjanie kolonizowali podbite tereny od 300 lat, gdzie mogą i gdzie będą zgłaszać swoje pretensje i będą chronić ludność miejscową. Oprócz tego, drodzy Państwo, w tym numerze materiał o tym, czy aby na pewno słynna śmierć słynnej Marilyn Monroe była wypadkiem, a jeżeli nie, to kto i dlaczego przyspieszył jej zejście z tego świata, a także bardzo na czasie sylwetka Edwarda Gierka, Edwarda Pożyczkobiorcy, człowieka, który zadłużył Polskę, ale mniej zadłużył niż pan, panie Jarosławie, i na dodatek jeszcze coś zbudował, a pan nic nie zbudował, pana ludzie tylko te pieniądze rozkradli. Drodzy Państwo, dziękuję uprzejmie, do zobaczenia.